Okej, witam. Testuję O B S Studio. Przy okazji nagrywając tutorial, bo użyłem taką opcję jak... Gdzie, gdzie ja to dałem? Poczekajcie, bo ja tutaj sprawdzam, bo korzystam z wersji yy, najnowszej. Yy, tutaj jest taka opcja filtru. Coś takiego użyłem, ale nie chcę o tym teraz rozmawiać, tylko program MyPaint. Rysuję jedną osobę z mojej rodziny i pokażę wam parę trików, które użyłem do kolorowania osoby z mojej rodziny. Nie mogę wam powiedzieć, o kogo chodzi, bo chodzi o dane osobowe, ale tą osobę z mojej rodziny prawie tak samo namalowałem. Mamy też coś takiego jak Rotate Canvas. Na tej warstwie będę, będę sobie rysował tutaj ołówkiem. O ile się nie mylę, mam też paletę kolorów. Eee, gdzie to było? Chyba trzeba... Chyba trzeba jeszcze raz na to kliknąć. Aha, bo to, to okno powinno być z, z innej strony. Kurde. Dziwnie jakoś ten program działa. Bo można lewym przyciskiem myszki tutaj to przeciągać. Bo jak e, lewym przyciskiem myszki przytrzymacie to okienko, to możecie je przerzucić na tą stronę. Bo taki ma interfejs MyPaint, a tutaj można zapisać to. Ale dobra, przejdźmy do rzeczy. Na tej górnej warstwie będę malował włosy. Chyba to ujdzie tak. Bo jeszcze nie skończyłem, bo brakowało mi czasu. Nie, no kurde, czemu sąsiad musiał teraz włączyć? Nie, pies, idź już. Znowu jęczysz. Przepraszam, moi drodzy, pies mi jęczał. Kurde, niedobrze, że sąsiad teraz włączył ten silnik. Muszę się skupić. Aha, dobra. Jak te włosy? Aha, ona ma tak rozrzucone te włosy, dobra.
Nie chcę byle jak tego namalować, moi drodzy. Aha, tutaj to muszę gumkę wziąć. Chodzi o to, że chcę postać jak najdokładniej namalować. Tutaj mamy eraser, gumkę, klawiszem F zwiększamy wielkość pędzla. Kurde, muszę nową warstwę, moi drodzy, dodać. W sumie to mógłbym ją nazwać Malt, y, Hair. Nie pomyślałem, moi drodzy, o tym. Tutaj zapisać muszę. A, aha, bo prawym przyciskiem myszki możecie przesuwać. Jest coś ciekawego takiego jak, jak użyjecie klawisz Ctrl i prawy przycisk myszy, możecie delikatnie przybliżać wasz papier. Ja sobie to odwrócę, bo jednak chcę tak namalować. Malowałem to dwa dni. I tu muszę sprawdzić, czy nie brakuje czegoś. I klawiszem D zmniejszam pędzel. Kurde, muszę teraz to dziadostwo włączyć. Choroba jasna. Jak ten sąsiad mnie denerwuje. Nie zapomnijcie gumki wyłączyć. Nie wiem, co to jest. Dźwięk ma jak kosiarka. Ale dobra, mniejsza z tym. Skupię się na tym. Nie, po prostu chcę tak samo, moi drodzy, narysować, jak jest na tej fotografii. Upewnijcie się, jaką rozdzielczość ma wasz kanwas. Postarajcie się między innymi w miarę blisko rysować, bo jak wysyłacie, czekajcie, jak wysyłacie do J P G namalowany, namalowany obraz, to może on dużo zajmować. Tu akurat rozdzielczość tego nie jest aż taka duża. To namalowałem, ale nie będę teraz tego otwierał. Czy on mówi, jaka jest tu rozdzielczość? Co to jest? O, nie wiedziałem, że coś takiego jest. Layer solo, czyli można zrobić izolację innych warstw. Ale dobre, ale dobra, nie będę się na tym skupiał. Lecz dokończę malowanie i pokażę wam, jaką technikę użyję. Kurde, no niedobrze mi się dzisiaj publikuje dla was tutorial. Bo sąsiad coś robi tam na dworze. Chyba włączył kosiarkę albo motocykl, ale nie jestem pewien.
Aha, upewnia... Aha, muszę jeszcze jedną rzecz zaznaczyć, bo ja mam dość mocny komputer, a program ma dość duże wymagania. Mam, e, lepiej abyście mieli przynajmniej trzydzieści dwa gigabajty RAM albo szesnaście. Najlepiej jakbyście mieli, jeśli nie, was na to nie stać, ten procesor przynajmniej A M D F X. Teraz wiem, że większość moich rodaków ma lepszy procesor. Ja go podkręciłem, ale aby podkręcanie poprawnie działało, musicie zwiększyć napięcie. Nie chcę o tym mówić długo, bo ten tutorial jest o malowaniu, a nie o podkręcaniu. E, kartę graficzną musicie mieć przynajmniej taką, jak, a jak was nie stać, to... Ale nie, na pewno będzie was stać, bo większość ludzi w Polsce już ma Ryzen. Nie polecam słabego komputera do malowania cyfrowego, bo pomimo tego, że mam taki sprzęt, jaki mam, e, ten program ma jednak wymagania. Zaraz powiem, e, dlaczego czasami pędzel zwalnia, skoro już publikuję tutorial o malowaniu. Na przykład jak prawym przyciskiem klikniecie ed- i edytujecie ten pędzel, e, <clears throat> Dabs to są drobinki. Jak zwiększacie drobinki na pędzel, na aktualną wielkość, e, drobinki na sekundę, to jak będzie ich więcej, to pędzel będzie wolniej chodził. Tym, na przykład jak użyję ten pędzel, o widzicie, trochę zwalnia. Wcale nie maluję szybko, a nie mam nie wiadomo jakich wartości. Może zmniejszę per second, to wam pokażę, a wtedy będzie to inaczej wyglądało. Jeżeli tą opcję zmniejszymy, to będzie więcej drobinek, ale pędzel, mniej drobinek, ale pędzel będzie szybszy. Ale równie dobrze możecie również ten pędzel użyć, bo mamy różne pędzle. Nie pokazałem wam wszystkiego, bo tych pędzli tutaj jest naprawdę sporo, bardzo dużo. Na razie dzisiaj wam nie będę wszystkiego pokazał, bo chciałem wam pokazać, jak będę rozmazywał włosy grabie. To sobie nazwałem, możecie nazwać wasze pędzle, rename. A oryginalnie ten pędzel znajduje się w bibliotece Tony.
Nie, dobrze mówię? Chyba nie, Tanda. Nie, nie, nie. Źle mówię. Bo tego jest dużo tutaj, w tym. W tym mamy ten pędzel. Możecie sobie nowy preset dodać tego. Edit brush settings. Dajecie opcję copy to new. Edit brush settings, rename. Smooth, smudge hair. Ja się tu nazwałem w ten sposób. Eee, tu zostawię domyślnie, może trochę mniej, aby było szybciej. jedenaście to wciąż wysoka wart wartość. Pixel feather zmniejszę, bo wtedy nie będą takie gładkie krawędzie. Hardness e, zwiększę trochę. Kurde, niech on już to wyłączy. Muszę też ten głupi motocykl włączyć. Opacity jest ok. Smudge length, przypomnę, aby na to zwrócić uwagę. Długość rozmazywania. O, ciekawa jest opcja ta fine speed filter. To może ja to zmniejszę, bo zobaczę, jak to będzie wyglądało. Eee, jeszcze jedno. Jak już dodajecie pędzel, to możecie wysłać waszą bibliotekę różnych pędzli na dysk. Tu gdzie macie ten klucz. Eee, jak on się nazywa profesjonalnie? Francuski klucz, gdzie tutaj macie klikać na niego. Eee, eksportuj jako zapakowana paczka pędzli. Paczka, paczka e, pędzli zero jeden. Dobra, wystarczy jak tak nazwiecie, to też będzie ok. Najlepiej jakbym jeszcze mógł zrobić coś takiego, jak se utworzę MyPaint paczkę pędzli. Paczka pędzli. Biblioteka. Dlaczego tak? Bo nie będę musiał tego szukać w jakimś innym katalogu, a tu klikamy na imię i teraz sprawdzamy na tej partycji. Ok, mamy tutaj naszą paczkę pędzli.
O, a jakbyście chcieli, jak macie na nowo zainstalowany program i chcecie mieć wasze pędzle, to wchodzicie tu, e, gdzie to było? Już mówię. Import brushes, brush, import brushes. I, i on wam importuje bezpośrednio w pliku zip. Chyba kiedyś o tym mówiłem, ale mówię jeszcze raz dla osób nowych, które dopiero co zaczęły przygodę z tym programem. Ja już teraz pokazuję. A coś tutaj trzeba będzie poprawić, bo widzę tutaj odstępy za duże. Może być to spowodowane tym, że mam za mało e, tego. To trzeba byłoby zwiększyć. To też. Uwaga na te liczby, to nie szkodzi. Tak naprawdę on jest tu, tylko po prostu jakoś tak śmiesznie mi to poustawiał. Kurde, trochę mi się to, moi drodzy, nie podoba. Trzeba sprawdzić opcję jitter, to jest drganie. To też powoduje, że są takie odstępy. Jak zmniejszycie opcję drganie i zapiszecie, to coś takiego uzyskacie. No już mamy prawie jak prawdziwe włosy. Trochę mi się to nie podoba. Za duże są odstępy. E, mi się wydaje, że chyba będę musiał zwiększyć to. Sprawdzę, jak zwiększę szybkość filtra. Ciekawe, jak to będzie wyglądało. D klawiszem zmniejszyłem sobie. Ale nie, efekt całkiem ładny jest. Pamiętajcie, że ja to rysuję na osobnej warstwie. Mamy takie wirtualne grabki. Potem możecie, potem możecie to, moi drodzy, zamalować. To nie szkodzi, bo jak sobie dodacie, już do was idę. Kurde, jak mnie denerwuje trochę, muszę przeskakiwać do warstwy. To możecie też odłączyć, ale jest to i to, i to osobne okno, ale mamy również strzałki. Ja sobie, moi drodzy, zapiszę. Uwaga jeszcze na jedną taką opcję. Trzeba jej użyć. O co chodzi z tą opcją? Bo jak zapiszecie projekt i dacie revert, on, on kasuje operację typu undo, że nie możecie cofnąć poprzednich operacji. A mi się wydaje, że ten, ta metoda jakby zwalnia pamięć w programie, bo jak cały czas pracujecie z programem, to czasem mam wrażenie, że program zwalnia, jak się nie używa tej opcji.
E, nie wiem, czy jest tutaj historia. Kurde, nie zwróciłem, moi drodzy, na to uwagę. Czy jest coś takiego jak historia tu. Nigdzie nie mogę tego znaleźć. Mamy też symetryczne malowanie, ale ja tego nie włączyłem. Mm, jeszcze tego nie omówiłem. Będę musiał opcję Scrap omówić, bo to było wytłumaczone. To jest tu Frame Enabled. Jak to wyłączyłem, to mamy nielimitowaną ilość papieru. Jak kto woli pracować. Mi się ta opcja podoba. Ech, czekajcie, ile minut mam? piętnaście. W najnowszej odsłonie, aha, wracając do programu O B S Studio, w tej najnowszej odsłonie oni parę rzeczy tutaj poprawili też. Bo kiedyś e, nie mogłem nagrywać do pliku F L W. Pamiętam jeszcze z wersji, którą używałem w roku dwa tysiące siedemnastym, to jeszcze nie mogłem te, do tego formatu nagrywać, bo się pojawiały błędy. Bardzo dużo ponaprawiali błędów, moi drodzy. Także O B S Studio jest lepsze niż było. Aha, jeszcze możecie prawym przyciskiem myszki wszystkie warstwy się pozbyć wszystkich warstw. Wtedy wam połączy wszystkie warstwy w jedną, tylko papier będzie biały, ale te wszystkie warstwy połączycie. Nie używajcie tej opcji, tylko te, tylko tą opcję Merge Visible Layers. Wtedy wam wszystkie warstwy połączy. Ja na razie ich nie będę łączył. Jeszcze użyję grabek. Jakbyście chcieli ode mnie pędzle, to, mo-, to mogę wam, moi drodzy, wysłać mój preset, który ja stworzyłem. Wtedy by się wam znacznie łatwiej malowało. No dobra, a teraz dodaję opcję nową warstwę Multiple. Gdybyście na przykład chcieli tą paczkę pędzli ode mnie, to mogę wam wysłać ją, a wy se możecie ją zaimportować. Dajcie znać w komentarzach. Kurde, no wyłącz już ten motor, no! Ja pierniczę. Dobra, już nie będę krzyczał, bo sąsiad się kapnie, że go krzyczę. Krzyczę i... Jak mnie to rozprasza, no. Muszę teraz się bawić tym motocyklem.
Nie do końca dobry pędzel użyłem. A fajnie mi to wyszło, powiem wam. Fajnie to wygląda. Również tą warstwę mogę sobie tutaj fajnie przerobić. Eee, zaraz wam pokażę, w jaki sposób. Bo jest też coś takiego jak gumka. Gumką mogę e, to wymazać. Niestety MyPaint nie ma wszystkiego, to co ma Krita. A Krita ma narzędzia do selekcji. Ale to jest program bardziej do ręcznego rysowania. Ale mimo to nie narzekam na program. Dobrze się w tym pracuje. No i mam ukończony projekt. E, jeszcze trzeba byłoby pomyśleć, co by dorysować osobie z mojej rodziny. Te włosy się tu nadal lśnią. Nie wiem, chyba będę w, w tutorialu numer trzy o tym rozmawiał. To był tutorial numer dwa, bo ja dawniej publikowałem inny tutorial. Jeszcze sobie nadpiszę ten projekt. Pamiętajcie, lepiej mieć zapasowy projekt. A, a to z tego względu, że program jakby wam zepsuł e, ten plik, który teraz mamy, bo miałem kiedyś taki problem, że nagle mi komputer się wyłączył, a pracowałem w programie Blender. To potem jak e, włączyłem komputer z powrotem i chciałem zaimportować scenę, to mi uszkodził plik. Dlatego polecam mieć nawet e, trzy kopie zapasowe tego samego pliku. Mm, tak, tak, tak dla bezpieczeństwa. O, tylko cztery megabajty ma. Zobaczcie, moi drodzy, ile ma megabajtów e, zapisany plik, e, nadpisany ponownie. sześć przecinek dwa megabajty to nie jest dużo, powiem wam, ale musicie się upewnić, e, czy przy przybliżeniu pojawiają się piksele, tak aby wasza praca nie była zbyt duża, tak aby była w miarę taka, okej, która jest godzina? Mam jeszcze godzinę czasu, a chciałbym przejść do nowego projektu. Chciałbym też omówić inne pędzle, bo jest tu mnóstwo pędzli, których nie omawiałem, moi drodzy. To chyba byłoby na tyle. Jeszcze pokażę, jak eksport zrobić e, w J P G. Moja, moja siostra MyPaint dwa zero jeden. Chcę jeszcze inną osobę z mojej rodziny namalować. To jest jedna wada w tym programie, że nie pokazuje, na jakiej partycji zapisane jest to. Bo mam kilka partycji, to muszę zobaczyć, gdzie mi to zapisał. Chyba tu. Sort by date. Kurde. Niedobrze, no. Niedobrze. Znowu jest jeden no ale. Uwaga przy zapisie, bo możecie się pogubić. Najlepiej, abyście zaznaczyli partycję. Jak macie kilka partycji, może być bałagan, bo wtedy nie będziecie wiedzieli, gdzie co zapisujecie. Dlatego lepiej byście mieli cały czas zaznaczoną waszą partycję systemową, eksport. Trochę mnie to wkurza, że tak porobili, że nie dali tutaj możliwości zaznaczenia partycji. Trochę powinni popracować nad tym programem, ale tak jest spoko. MyPaint. I teraz zaznaczę sobie tak, J P G. Portret siostry. Planuję jeszcze parę osób z mojej rodziny namalować. No i dobra. Jak wygląda to w J P G? Nie najgorzej. Ale widać artefakty, ponieważ to nie jest tak do końca w takiej dużej rozdzielczości malowane. Mam też inny obraz, który malowałem w znacznie większej rozdzielczości. Chętnie wam pokażę. E, ten. To jest trochę w większej rozdzielczości i widać tu wszystko wyraźniej. To rysowałem trochę bardziej z wyobraźni. Mam też architekturę, którą malowałem w poprzedniej wersji, to wam pokażę. Tutaj jak zaczynałem przygodę z tym programem, jeszcze tego programu tak nie umiałem. To byłoby, moi drodzy, na tyle i życzę wam miłego dnia.